Patryk Kubat, autor, współautor mapki, współautor mapki zatrudnienia w sektorze publicznym w Częstochowie. Takie pierwsze pytanie, skąd pomysł na stworzenie takiej mapy?
Znaczy, pomysł wziął się już w listopadzie na spotkaniu w Klubie Republikańskim. Po prostu ja ze swoją dziewczyną, która również jest jej członkiem, wpadliśmy na pomysł zaczerpnięty właściwie z centrali, ponieważ rozmawiając już z osobami z Warszawy, z Klubu Republikańskiego, wiedzieliśmy, że tworzy się taka mapa na szczeblu centralnym, czyli na szczeblu Polski, i stwierdziliśmy, że chcemy być pierwszym klubem w Polsce, który zrobi to na szczeblu lokalnym, no, no i się udało. Tak widzimy tego efekty.
Z tej mapy możemy się dowiedzieć, że dokładnie dwadzieścia tysięcy siedemset trzydzieści jeden osób pracuje w Częstochowie w sektorze publicznym. Wychodziłoby, że co dziesiąty częstochowianin jest zatrudniony właśnie w sektorze publicznym. Czy to jest możliwe?
No, z tych informacji wynika, że jest to możliwe. Znaczy, tu jeszcze nie ma wszystkich informacji, ponieważ nie, nie wszystkie urzędy chciały nam takie informacje udostępnić. Także możliwe, że ta liczba jest jeszcze większa. Plus, minus, myślę, że jakieś pięćset osób jeszcze byłoby, byłoby więcej. No tak, no, w Częstochowie jest ponad dwieście dwadzieścia tysięcy mieszkańców, niestety miasto się wyludnia, a pracy, jak wiemy, nie ma. Także no, jedyna praca, która jest w Częstochowie, to jak widać w sektorze publicznym.
I no właśnie, to może wynikać z tej z tego, że Częstochowa się wyludnia, czy są może jeszcze jakieś inne powody?
No myślę, że miasto nie sprzyja przedsiębiorcom, nie sprzyja swoimi podatkami, swoimi działaniami i po prostu młodzi ludzie nie mają tutaj perspektyw, stąd migracja do, do większych miast. Niestety no, Częstochowa nie pomaga, nie pomaga swoim mieszkańcom.
Jest jakaś recepta, żeby było lepiej?
Zaorać socjalizm. Zmniejszyć podatki. To są główne takie tezy, które moim zdaniem przyciągną i inwestorów, i zostawią młodych ludzi w naszym mieście.